Z tej strony Piciu. Mam tutaj załadowane rozrzutnik cynkmetu i mam załadowane Arbos pięćdziesiąt jeden trzydzieści do klienta. Oba, oba chyba dwie, dwie maszyny będę chyba nagrywał, jak się nie mylę. Arbosa na pewno jeszcze będę dzwonił do klientów, bo to różnie bywa. Później by pierwsze zawożę tego Arbosika i olej, później zawożę e, ten rozrzutnik cynkmetu. Dojeżdżam do miejscowości Szymanowice, to jest koło Gizałek, Jarocin Gizałki.
Za trzysta metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie. Za trzysta metrów dotarłeś do celu.
Przywożę tutaj e, Arbosa serii pięć tysięcy, pięć tysięcy sto trzydzieści do klienta. A z rozrzutnikiem jadę dalej.
O, witam serdecznie Picia.
Witam.
<laughs> Dobra, to jest tak.
Tego się pan nie spodziewał.
Nie. <laughs> Myślałem, że któryś inny przyjedzie, ale e, tam można powiedzieć, że możemy tak wjechać, wyjedziemy i se tu tam cofniesz, dobra?
Aha. No. Ale tamtą bramą wjeżdżać?
Tamtą bramą, a tu wyjeżdżamy.
No. Aha.
Bo wiesz czemu?
No.
Jakoś musimy się przestawić, kurde, że podwiadnie było.
No. <laughs>
Nie? Bo tam to kurde cały czas wieje. <laughs> No bo tam jak wjedziemy, to jak się cofniesz, to akurat samochodem może zastawisz, nie?
Tam wieje. No.
To to sobie zjedziemy albo w lewo, albo tutaj do tyłu się cofnie już. Ja ten żółty barak jest tutaj. Tak, to tam będziesz uważał, nie?
Ale to mówisz, tu będziemy zdejmować?
Proszę?
Tu, tu będziemy zdejmować, mówisz?
No to ściągniemy po prostu już.
Dobra.
Ja tam sobie ładnie objedziesz już. Tam pomiędzy tam sobie, za to się po prostu zobaczę w lewo i tam skręcić po prostu już.
Albo wjadę tam przodem teraz.
Chyba że cofnąć chcesz. Bo to wjechać to będziemy się zaś cofać, nie?
Mówisz? No.
No bo i...
Mogę później cofać.
No i to wszystko jedno.
Dogadaliśmy się. <laughs> No, wjadę przodem, a później sobie cofnę i tyle.
To też do nas? To jest gratis, tak?
Tak, dokładnie. Tylko musimy się obrócić, strzepić i wtedy zjedziemy.
No, no, nie ma problemu, nie ma problemu. Damy radę.
<laughs>
Poczekaj, sześćdziesiątką podjadę, bo tego szkoda jeszcze no.
Chociaż, chociaż koło.
<laughs> No, o tym moda, a czasem.
A tu ty mówisz o rozrzutniku. A ja myślałem, że o tych bańkach.
A bańka to to też damy radę.
<laughs>
<laughs> A to bym musiał większy sprzęt kurde przyprowadzić, bo to, to nie doniesę czasem.
No. Nie.
I to ciężko.
Ładowaczem trzeba podjechać.
No. Mam cyka, bo tamto to tak
No. Dobra.
Mamy bestie.
Bestie, mówisz?
No. Zobaczymy, jak to kurde wyjdzie.
Jak ma być? Ma jeździć, ma pracować.
No to innego wyjścia nie ma.
Tak?
No.
Musi się spłacić.
Nie?
Tak.
<laughs> Ja się kurde mogę, ale musi, musi.
<laughs> Musisz. A to jest zamiast czy dodatkowo?
Dodatkowo po prostu, bo konia pociągowego muszę mieć większego, bo mam, ale sto dziesięć, ale jest za słaby trochę, nie?
Dodatkowe. Za mało już. No, no. No. No, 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 no.
Ciężka ziemia.
No. A na glinę to już...
No. Tak, tak jest nieraz z tymi ziemiami. Zależy jakie jeszcze maszyny, nie?
Tam można powiedzieć, dziurkę kurde ciągnę, a na glinie trzy.
No.
Nie ma roboty, nie?
Ale dobrze, że idzie odkręcić.
O właśnie.
Jeden kurde, bo tato kurde dopiero było wciąganie.
<laughs> No. No.
No. No też.
Na wiatr dzisiaj nam daje
O Jezu, dzisiaj to
Pogoda taka nie bardzo.
trochę.
no.
No, no ale co zrobić?
Teraz to jest dobrze, bo tak śnieg z deszczem padł.
No wiem, bo taki był moment, kurde, w Tarnowie jak się ładowałem, kurde, jak końcówka, to już normalnie mówię, masakra zaraz.
O.
No.
O, kurde, zaczął bloczec, kurde, myślę, że bloczec, bloczec, bloczec.
A ja teraz byłem w Koninie, przed chwilą to słoneczko.
Jest, jest.
Kurierem jeszcze przyjdzie. <laughs>
Zdążył dojść.
No, no, no.
Dobra.
No.
Jakoś trzeba by go rozszczepić.
O, jakoś damy radę.
A może sam zejść. Może mu powiem zejść sam. <laughs>
Nie będzie chyba chciał.
Nie, nie, nie. To już nego.
Nie?
To już nego, bo nie chce sam zejść.
No. Nie chcę sam.
Tak dużo roboty?
Jest trochę.
Może.
O.
A widzę, że schodzą równo.
Schodzą, schodzą, no. Najwięcej to tych małych, nie?
No, o tym mają to kurde, jak widzę nieraz jak wygląda, to właśnie to...
Masakra, nie?
To, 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 to,
No.
To ludzie biorą do ściągania, do czegoś.
tak.
No.
No to się w tym sześćdziesiątym to, to nie rozładowali już kurde już tego.
Do sadów. No. Dokładnie.
A to powiedzmy to najtańsze ciągniki teraz tak. Bo jak teraz to jeszcze kurde, tata czy Maseja to musi prawie czterysta tysięcy za te nie tyle kurde.
Żebyś chciał wiedzieć.
A ja to mnie...
Macie za to.
A, czasa, a czasami też w Chinach robione. <laughs>
A, no, to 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 nie, to to wszystko prawie.
No.
Ale do mnie to jest szkoda, że kół pociągowy był większy i tyle. Bo ja tam nie patrzę, żeby kurde sąsiadowi się chwali, że mam ładniejszy ciągnik, no nie?
No, no, no. <laughs>
No to mi to nic to nie daje, nie? A zaś kurde w banku powiedzą, trzeba tu płacić.
No nie. Jeszcze płacić, no. To ma robić, nie?
A jak nie, to z powrotem.
No.
No.
Jeszcze tam ten klin ci wyciągnę. Na pewno jest przekluczony, no. Chłopaki zawsze przekluczą. Jak co potrzeba, to ci tam zaraz podpowiem. Widzę, że niewiele muszę podpowiadać.
Tutaj byliśmy tam w banku właśnie i właśnie na pracę przyjeżdżali, tylko na chwilę tylko
Aha. No.
Najwięcej te...
Pod, podpowiem mu, jak co potrzeba. Troszkę sobie skręć tutaj, dobra. I tak możesz jechać.
Jak pójdzie zobacz sobie na rok.
No. Najwyżej z twojego O C pójdzie.
O kurde, nie.
<laughs>
Najwyżej dwa razy mnie spocą. Ja teraz mogę stopnąć
Tu jest chyba na, na, na zero, nie? Tu jest. Gdzie?
No.
Tu.
Tu masz chyba szybkie wolne.
Tutaj?
Bo to jest... No.
Tam musisz tak cisnąć tylko i przez przepchnąć.
Ten się nie. No.
Na jeden czy na dwa?
Nie?
Na jeden.
No, trzeba założyć raz, nie?
No, tak, tak było, nie?
No.
No, to do tyłu.
Na raz.
No.
A popuść zobaczymy, czy ma bieg, czy po prostu jest ten.
Uwaga.
Dobra, trzymam się. Jeszcze bardziej chyba będziesz musiał.
Do przodu? Nie, nie, nie ma biegu.
Nie ma biegu, to na...
Jeszcze bardziej do tyłu będziesz musiał, nie? O, właśnie, dokładnie.
O, teraz. Tak, teraz są szybsze.
Nie?
Bo, bo do góry to jest ten yy, opuszczanie, nie?
Dokładnie.
Czy też to?
Tu jest chyba pełzająca, nie?
Yy, pełzające, tak.
No.
Jeszcze wolniejsze niż potrzeba.
Jeszcze wolno.
No.
O, no.
Do zbierania kamieni.
No, <laughs> dokładnie. <laughs> No, tu będę miał
O, wolno.
kod rabatowy do wykorzystania w sklepie.
No.
dwieście złotych.
W jedną stronę czy...
Elegancko, nie? Trochę tam <laughs> instrukcja obsługi jest w tej kopercie.
Aha, dobra, dobra, dobra. To najważniejsze.
<laughs> Ale no, dokładnie.
Bo, bo kurde, wiatek weź.
No, zaraz włożymy tu.
<laughs> A wiesz co, albo w domu podpiszemy.
Tak, tak, tak.
Na spokojnie te, a te, te tylko, a bańki też jakieś tam nie? No, dobra, dobra.
Tak, mam, mam, mam. Już ci daję.
A tutaj to wszystko.
Mówiliśmy o nich, nie? Mówiłem o nich. No, a jeszcze trochę by zapomnieli.
No, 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 no.
<laughs>
No. <laughs> No to to
No.
Nie, od razu dzwoniłem, bo przy tym drugim, bo jeszcze to będę miał skrzyni, yy, olej, a też ten sam on.
Aha.
I akurat dwudziestkę bym musiał kupić.
No to...
Ale bo dwudziestka nie wychodziła ciągnie.
Aha. Tam chyba mam fakturę jeszcze na nią, na te bańki.
No, no. Yy, nie wiem, czy tu jest, czy...
Nie, właśnie chyba w samochodzie zaraz je wezmę, bo widziałem, że nie ma.